Chcesz dowiedzieć się, jaki jest najlepszy czas na publikowanie na TikToku, żeby otrzymać więcej wyświetleń, a co za tym idzie, więcej serduszek, komentarzy i obserwujących? Zapraszam Cię do zobaczenia tego materiału w całości, gdyż wszystkie informacje w nim zawarte są przydatne. I żeby osiągnąć lepsze rezultaty, musisz uwzględnić kilka czynników. Zapraszam! Cześć, witaj na moim kanale o mediach społecznościowych, gdzie mówię o tym, jak rozwinąć swoje platformy społecznościowe i osiągnąć więcej aktywnych obserwujących. Jeśli chcesz, żeby Twoje posty otrzymały większą aktywność, musisz publikować o optymalnym czasie. Musisz znaleźć Twój najlepszy czas, żeby Twoje filmy cieszyły się większą popularnością i uzyskały więcej obserwujących. Algorytm TikToka stopniowo ulega zmianom, gdyż na tej platformie przybywa coraz więcej nowych użytkowników, a co za tym idzie, zmienił się również i czas wyświetlenia Twoich filmików. W tym momencie od publikacji do kompletnej liczby wyświetleń może minąć nawet i kilka dni. Natomiast to, co nie uległo zmianie, jest opinia osób obserwujących. Powiedziałabym nawet, że teraz ona nabrała większego znaczenia. Algorytm TikToka sugeruje się reakcjami obserwujących. To, czy zostawili serduszko, czy napisali komentarz, albo jak długo oglądali Twojego nowego TikToka. To ma wpływ na to, do ilu osób algorytm TikToka pokaże Twój nowy materiał. Jeśli osoby obserwujące pozytywnie reagują na Twój materiał, w tym momencie TikTok go pokaże do większej liczby osób. Szczegółowo na ten temat mówiłam w filmie o algorytmie, więc zapraszam Cię do jego zobaczenia po skończeniu oglądania tego materiału. Godzina, o której publikujesz, jest ważna, chociażby dlatego, że nikt nie lubi zostawić pierwszego lajka pod postem od osoby, której nie zna. Natomiast jeśli ktoś Cię nie zna i już widzi, że są tam zostawione lajki, to w tym momencie są bardziej skłonni do tego, żeby zostawić to serduszko. Przynajmniej ja tak mam. Ja chcę Ci tylko powiedzieć, żebyś nie bał się zostawić kciuka w górę pod tym postem. Będzie mi niezmiernie miło. Kluczem do tego, żeby zostać popularnym, jest publikowanie właściwego materiału przed właściwymi ludźmi o właściwej porze. W tym materiale będę omawiała trzy czynniki, które musisz wziąć pod uwagę, publikując swój materiał. Są to dane statystyczne, Publiczność, czyli do kogo chcesz trafić. I ostatni punkt to dane demograficzne. Dane analityczne. Ten czas będzie prawie inny dla każdego użytkownika. W tym momencie przydadzą Ci się dane statystyczne TikToka. To tutaj znajdziesz, o której Twoi obserwujący są najbardziej aktywni. Oczywiście czym więcej obserwujących, tym bardziej te dane są przydatne i ważne. Dostęp do tych danych możesz uzyskać, przełączając swoje konto na TikToku na konto Pro. Możesz to zrobić, otwierając aplikację, klikając w prawym górnym rogu w trzy kropeczki i dajesz zarządzaj kontem. Tutaj masz informację, przełącz na konto Pro. W tym momencie klikasz i tutaj się pyta, czy jesteś osobą prywatną, czy jesteś firmą. My zaznaczamy, że jesteśmy prywatnymi użytkownikami. Tutaj się pyta o to, w jakiej kategorii się znajdujesz i ja wybiorę sobie na przykład konto osobiste, daję dalej i tutaj wybierasz płeć i przechodzimy. Gotowe. W tym momencie utworzyliśmy konto Pro na TikToku. Na pierwsze statystyki będziesz musiał poczekać około do 2 dni. Swoje informacje znów znajdziesz, klikając w prawy górny róg. Przejdź w Pro Account, daj analizy i tutaj dane obserwujących i tutaj znajdziesz aktywność obserwujących i również dni. W zależności od tego, ile postów publikujesz dziennie, powinieneś przynajmniej jeden post opublikować o tej godzinie albo pół godziny wcześniej. Raczej odradzam publikowanie po tym czasie. Przygotowując się do kręcenia tego materiału, przejrzałam różne źródła i natknęłam się na różne odpowiedzi. W sobotę najlepszym czasem na publikację jest 11 rano, 19 i godzina 20. Zostało to ustalone według czasu wschodnioamerykańskiego letniego. Oznaczałoby to, że w Polsce najlepszy czas na publikację w sobotę będzie 17 i później niedziela pierwsza w rano i druga nad ranem. Może to być i dobry pomysł, gdyż musisz wziąć pod uwagę To, że osoby, które Cię obserwują, nie oznacza, że są aktywne o tym samym czasie jak osoby, które Cię jeszcze nie znają. Co wiąże się z punktem drugim, jakim jest publiczność, czyli nowi obserwujący. TikTok ma obserwujących na całym świecie, więc musisz sobie zadać pytanie, do kogo ja chcę dotrzeć? Gdzie te osoby się znajdują? Jeśli masz wiele osób, które Cię obserwują i mieszkają w USA, to w tym momencie będziesz chciał opublikować jeden ze swoich postów pod ich strefę czasową. Przykładowo, jeśli w Polsce jest godzina 23, to tutaj w Kalifornii jest godzina 14, a w Nowym Jorku jest godzina 17. Wiadomo, że nigdy nie dotrzesz do każdego obserwującego w dogodnym dla niego czasie. Więc postaraj się znaleźć złoty środek. Skoncentruj się na krajach, w których masz najwięcej obserwujących. Jeśli twoi obserwujący pochodzą z Polski, to wtedy publikuj swoje posty w godzinach popołudniowych czy wieczornych, bo wtedy ta platforma ma największą liczbę użytkowników aktywnych. Zostaw kciuka w górę, jeśli do tej pory materiał ten był przydatny. I przechodzimy teraz do punktu trzeciego, jakim jest demografia. Naucz się czegoś o twoich obserwujących. Zobacz ich przedział wiekowy, czy są to kobiety, czy są to mężczyźni, czy osoby uczące się, czy osoby pracujące. Dowiedz się czegoś o swoich obserwujących. Jeśli już coś o nich wiesz, to teraz zadaj sobie pytanie, o której oni będą aktywni na tej platformie. Jeśli jest to osoba uczęszczająca do liceum, to w tym momencie oni będą aktywni po zajęciach szkolnych, czyli około godziny 15 czy 16. Weekend to zawsze dobra pora na publikację, ale weź też pod uwagę to, że w weekend osoby publikujące są też bardziej aktywne, bo mają one więcej czasu. Ten scenariusz zakładał, że będziesz publikował 3 razy dziennie na platformie. Jest to metoda, którą ja zastosowałam, kiedy zaczynałam swoją przygodę na TikTok. W tym momencie publikuję około 3 razy w tygodniu i każdy post publikuję o innej godzinie. Jeden post pod obserwujących z moich danych statystycznych, jeden post pod nowych obserwujących i jeden post o godzinie, o której zaraz Ci powiem. Zawsze obserwuję reakcje na te posty i jeśli któraś godzina nie jest skuteczna, to wtedy ją zmieniam. Miej też pod uwagę to, że Im więcej obserwujących będziesz otrzymywał, ten czas, o której są oni aktywni, może ulec zmianie. Więc warto sprawdzić w swoich danych statystycznych co jakiś czas, o której oni są teraz najbardziej aktywni. Podsumowując, wszystkie te informacje są bardzo przydatne, ale nie zaszkodzi opublikować postu o przypadkowej godzinie. Kto wie, może to przyniesie Ci sukces. W Polsce powiedziałabym, że użytkownicy są najbardziej aktywni od godziny 18 do godziny 22, więc może warto opublikować swojego TikToka o godzinie 17 albo na przykład 6 rano. Próbowanie czegoś nowego, innego i złamanie stereotypu wcale nie musi być złe. To jest moment, w którym publikuję swój trzeci post. Daj mi znać w komentarzu, o której Ty publikujesz swoje TikToki i może po zobaczeniu tego materiału zmienisz porę, o której je publikujesz. Proszę Cię, zostaw kciuka w górę i wielkie dzięki za to, że zobaczyłeś ten materiał. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zachęcam Cię gorąco, żebyś to zrobił i zachęcam Cię również teraz do zobaczenia innych moich materiałów na tym kanale, gdyż pamiętaj, że mnie zależy na Twoim sukcesie.